Siema!
Tu Para Absurdu. Witam Was w naszym piątkowym odcinku, który nie będzie taki jak wszystkie piątkowe odcinki.
Dzisiaj ogłoszenia absurdalne. Bo nie parafialne, rozumiesz ten żart? Że parafialne, absurdalne, takie
Padum. Niestety na dzisiejszy odcinek nic nie przygotowaliśmy. Zgłaszamy nieprzygotowanie.
NP.
Za późno, lekcja się zaczęła. Ale jak zapewne część z Was wie, w przyszłym tygodniu wylatujemy na 2 tygodnie do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, Ameryki, Stanów Ameryki.
Przygotowania zajęły nam bardzo dużo czasu. Jesteśmy jeszcze w rozsypce, a lecimy tak naprawdę za 3 dni, więc niestety musicie nam wybaczyć, ale nie byliśmy w stanie dla Was nic przygotować.
Natomiast w trakcie naszego pobytu zaplanowaliśmy dla Was aż 5 różnych filmów. Będą vlogi, będą filmy, których u nas jeszcze nie było i będzie trochę rozrywki.
Możemy zdradzić jeden film.
Nie.
Tak, tak.
Nie. Nie.
Będzie Katelicious na amerykańskim Tinderze!
Nie, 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 nie. To miała być największa niespodzianka. Kate Rishes wraca.
Ale oni muszą wiedzieć, na co czekają. Katelicious na swoich włościach. Katelicious w Ameryce. Więc wybaczcie, nie będzie nas przez najbliższe 2 tygodnie. YouTuberzy też muszą sobie zrobić urlop. Ale obiecuję, że jak wrócimy, to będzie taki content.
Ale jeżeli chcecie śledzić nasze poczynania, to będziemy bardzo intensywnie zarzucali naszego Instagrama wszelkiego rodzaju zdjęciami, filmami i wszystkim, co tam jeszcze sobie możecie wymarzyć. Nie będzie moich nagich fotek.
Mamy... Nie?
Nie.
To po co mają patrzeć?
Damn it.
Mamy zaplanowane naprawdę bardzo dużo fajnych rozrywek w Stanach, więc jeżeli chcecie śledzić nasze poczynania, to koniecznie wchodźcie na naszego Instagrama, czyli na tego.
Ewentualnie możecie wchodzić na nasze prywatne. A w komentarzu pod dzisiejszym filmem mamy dla was zadanie. Napiszcie najbardziej idiotyczne zdjęcie, jakie chcecie, żebyśmy zrobili w Ameryce. A my je zrobimy.
Ej, dobre, dobre.
A my zrobimy. Wybierzemy 5 najlepszych, najgłupszych zdjęć, zrealizujemy je i je zobaczycie.
Ej, boję się, co wymyślą. Zdjęcie z amerykańskim hot dogiem w półce.
Nie, muszą być możliwe do zrealizowania. Okej, to jest możliwe do zrealizowania.
No to jest możliwe, co w tym niemożliwego. W każdym razie piszcie absurdalne pomysły na zdjęcia, my je wykonamy.
No, mam nadzieję, że będziecie trochę za nami tęsknić przez te 2 tygodnie, bo my na pewno będziemy za wami.
Za nie będziemy za wami. To znaczy będziemy.
Nie będziemy tęsknić za montażem może, ale za wami, za waszymi komentarzami na 100%.
A tymczasem pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować, żeby zobaczyć, co będziemy robili w Ameryce. Zostawić łapeczkę w góreczkę.
Jeżeli będziecie tęsknić za nami. I do zobaczenia, cześć i czołem!
Nara!
Pa! Albo raczej bye!
See you guys!